Uszanowanko wszystkim, witam w kolejnym drapaniu. Dzisiaj sprawdzimy sobie, jak poradzą sobie zdrapki skrajne z paczek. Tu mamy mega linię, numer paczki, lawendowe 9 z tej samej paczki, ekstra linię z tej samej paczki, Maxi Cash Party z tej samej paczki, bonus 7 z tej samej paczki, lawendowe 9 z tej samej paczki, no i jeszcze dodatkowo perły rubiny numer 1 i płynne złoto numer ostatni. Więc może zacznijmy od tego, jak sobie poradzą pierwsze numery. Tak więc jedziemy pierw lawendową dziewiątkę. Ostatnio, jak drapaliśmy całą paczkę lawendowego 9, to numer pierwszy miał 10 dziewiątek aż i było wygrane 50 zł. I ostatni numer z tej samej paczki było 15 zł. Tak więc sprawdzimy, jak tym razem. A, już miałem nadzieję, że to może jest dziewiątka. Sprawdzimy tym razem, jak sobie poradzi lawendowe 9. Numer pierwszy. Tu się akurat okazuje, że to pustak. Przechodzimy dalej. Bonus 7. Numer pierwszy z takiej paczki. I co my tu mamy? Szukamy pliku oraz szukamy siódemki. Na początku mamy rower. Później jest korona, słońce. Postaram się trochę przyspieszyć, jako że mamy <laughs> trochę tych linii do drapania, aczkolwiek już je trochę zacząłem drapać, więc mam nadzieję, że pójdzie w miarę szybko. Na razie ten bonus 7 wygląda na to, że jest pusty, chociaż jeszcze zostało nam tutaj kilka symboli. No niestety klips, nie ta zdrapka i bonus 7 jest pusty. Przechodzimy do kolejnej zdrapki. Tutaj mamy Maxi Cash Party. Nasze liczby drapiemy. Nasze liczby już je tutaj widać, już nie będę to drapał, chociaż dobra. 13, 14, 21, 28, 32. I szukamy tych liczb. Tu jest wysoko dość. 12, my mamy 13 i 14. 19, 30, my mamy 32.
16 też nie nasze. I ostatnia w tym rzędzie to 2. Jedziemy kolejny rząd. Tu mamy 31 na początek, my mamy 32. Ach, 29, my mamy 28. No to skoro tak blisko, to może w końcu. No niestety też nie. 11, my mamy 13. 22, my mamy 21. No dajcie w końcu taki, żeby był nasz. Bo ten Maxi Cash Party to tak w ogóle słabo dość wchodzi, niezależnie od numeru w paczce. 06, 41, 01, 36. My mamy 32 i 23. Też nie nasze. No i ostatni rząd. Co my tu mamy? 27, my mamy 28, 25, też nie nasze. 0 z przodu to nie nasze. Tu mamy 15, my mamy 14 i ostatnie 07, czyli Maxi Cash też jest puste. Jeszcze mamy jedno lawendowe z numerem 1, ale to już jest inna paczka. Sprawdźmy, czy to lawendowe. Co jest? Będzie coś miało w sobie. O, jest! Numer pierwszy z tej paczki jest z drapką wygraną. Sprawdźmy, czy będą jeszcze kolejne dziewiątki. Nie ma. Mamy jedną dziewiątkę w lawendowej dziewiątce. Sprawdzamy, co tutaj jest. Zapewne jest to zwrot. Tak jest. Tak więc jedna zdrapka z numerem 1 jest wygrana. Tu jeszcze z numerem 1 są chyba perły. Tak, perły. Perły rubiny. Drapiemy. Ale mała czcionka na tak dużą zdrapkę. A drapniemy takim jednym zdecydowanym ruchem. Te żółte zdrapki to są chyba z innej drukarni niż te pozostałe. I trochę inaczej się drapie tą warstwę. 24 to nie nasze. 18 też nie nasze. 37 nie. 38 nie, to teraz poproszę 39. A nie, 27, my mamy 26. Kolejny rząd 17, 28, nie nasze, 21 jest. Zdrapka numer 1 z tej paczki z perły rubiny jest wygrana. Jeszcze może będą kolejne nasze liczby.
Co tu jest? 11 to nie. 34 nie. 35 też nie. 36, a tak w górę idzie, no to... A nie, już przestało iść w górę, bo myślałem, że tak dojdzie do 39. No dobrze, co dalej? 14 to nie nasze. 13, no tu teraz 12. A nie, 29. 31 nie nasze, mamy 21, no i 23 też nie nasze. Tak więc nam się trafiło 21. Sprawdzamy, co tutaj mamy. Mamy 10 zł, czyli mamy zwrot. Tak więc póki co jedne lawendowe są ze zwrotem i perły rubiny są ze zwrotem. Teraz mamy ekstra linię z numerem 1. Zostało nam 10 symboli do odkrycia. Tak, żeby było w miarę szybko, to już tyle dodrapałem. Klapki słońce. Klapki słońce. Słońce uśmiechnięte. Chociaż dzisiaj za oknem akurat nie ma słońca, przynajmniej u mnie. Słońce oraz klapki. Jest jeszcze tutaj na samym dole słońce. Dobrze, i kolejne symbole. Lody oraz wiatrak. Lody oraz wiatrak. Szukamy. A tu jest łódź przy okazji, widzę, że nie drapnąłem, jak przygotowywałem tą zdrapkę. Więc szukamy lody oraz wiatrak. Jest wiatrak, brak korony tylko już. Gdzieś jeszcze jest wiatrak oraz lody. Nie widzę. Dobra, kolejne symbole. Popcorn oraz kwiat. A tutaj chyba lody, tak? Tak, lody są. Dobra, i tu jeszcze na samym początku. Gdzieś jeszcze? Nie, chyba nie. Popcorn oraz kwiat. Popcorn oraz kwiat. Gdzie jest? Gdzie jest? Jest kwiat. Jest jeden kwiat. I jest popcorn. I kwiat też od razu widzę tu. Dobrze, kolejne symbole. Księżyc oraz leżak. Już coraz mniej zostało do wydrapania symboli.
Zobaczymy, czy ekstra linie będą wygrane. Księżyc, brakuje podkowy. To już chyba druga linia, gdzie brakuje podkowy. Tutaj korony, to już druga linia, gdzie brakuje korony. Księżyc jeszcze tutaj jest. Leżaka tu w ogóle tu nie widać. Tu jest księżyc, brakuje serca. Dobrze, i dwa ostatnie symbole zdrapujemy po jednym. Na początek balony. Tutaj balony są, ale brakuje dwóch symboli, więc na pewno tu nie będzie linii. Balony są tutaj, brakuje parasola. Może parasol będzie. Tu są balony. A, parasol by dał dwie linie. No to parasol raczej nie będzie jednak. No to ostatni symbol, rower. Czy rower da nam linię? Brak korony. Brak sakwy. Tu brak dwóch symboli. Tutaj też brak dwóch. I to by było na tyle. Parasol, klucz, podkowa. Parasol nie widać, klucz nie widać, podkowy nie widać. Serce, sakwa, korona. Serca nie widać, sakwa, jest dzwon. Nie widać, korony nie widać. Klucza w ogóle tu nie widać. I to by było na tyle. Czyli te ekstra linie są puste. To teraz bierzemy mega linię z numerem 1 i sprawdzamy, co nam dadzą mega linie. Kości, tęcza. Kości oraz tęcza. Tu jest tęcza, brak pierścionka. Kości, tęcza w jednej linii. Brak szminki już tylko. Tęcza. Gdzie jeszcze jest? No i chyba tyle. Kolejne dwa symbole. Klapki oraz korona. Klapki oraz korona. Gdzie są klapki, gdzie jest korona? Jest jedna korona. Mniej więcej nie widzę. Dobrze, jedziemy kolejne symbole. Kokos, moneta. Kokos i moneta. Jest kokos.
Nie więcej nie widać. No to kolejne drapiemy. Tu mamy auto i arbuz. To chyba trochę już tutaj się wydrapie, bo tego arbuza to widziałem parę razy. O, tutaj też jest arbuz. Arbuz i auto. No jest arbuz, brak już tylko gwiazdy. Może w takim razie ta gwiazda wpadnie. Chociaż nie. Tutaj też brak będzie gwiazdy, to by były dwie linie. To raczej gwiazdy nie będzie. Arbuz i auto. Szukamy nadal. Jest auto na samym końcu. Dobrze. Przedostatni symbol. Lody. Co nam dadzą lody? Tu nam brakuje dwóch symboli, więc już nie będzie na pewno linii. Tu nam brak gwiazdy po raz kolejny. Tutaj brak... A, tutaj te arbuzy. Czemu ja ich nie drapnąłem? To tutaj pierścionka już tylko brak. I czego my teraz szukamy? Szukamy lodów. Brak gwiazdy, chyba już któryś raz. Brak dwóch symboli. Tak więc drapiemy ostatni symbol. Co my tu mamy? Mamy klucz. Klucz jest tu, brak szminki. Klucz jest tutaj, tutaj oraz tutaj. I czego my nie mamy? Biedronka, rower, pierścionek. Powiedziałem po trzy. Biedronka, rower, pierścionek. Biedronka. Jest biedronka. Rower. Nie widać. Pierścionek. Nie widać. Słońce, gwiazda, prezent. Słońce. Gwiazdy nie widać. Prezent. Taki bardzo kwadratowy. Też nie widać. Szminka. Szminka. Piłka. Szminka, piłka. Rower. Jeszcze rower już szukaliśmy. Szminka, piłka, sakwa. Szminka. Nie widać. Piłka. Nie widać. Sakwa. Nie, jest tylko dzwon. No dobrze, to w takim razie patrzymy, co nam da bonus. Bonus jest perła, czyli megalinie są puste. Trochę postaramy się przyspieszyć tempo.
Lawendowe z ostatnim numerem. Szukamy dziewiątek. Jest dziewiątka. Ostatni numer w takim razie jest zdrapka wygrana. Szukamy, czy jest jeszcze kolejna dziewiątka. Nie ma, jest tylko jedna. Sprawdzamy, co pod nią się kryje. Zapewne zwrot. Tak jest, jest zwrot. Czyli która to była paczka? Proszę bardzo. Z jednej paczki obie wygrane. Następnie bierzemy bonus. Zaczynamy od kawy. Tu tak drapniemy na szybko. No na razie tu nic nie widać, co by nas interesowało. Szukamy pliku i szukamy siódemki. I bonus z kolei jest pusty, czyli w bonusie ani jednej nie było. Maxi Cash. W bonusie ani żadna skrajna nie była wygrana w tej paczce. Maxi Cash, co my tu mamy? 7, 12, 15, 23, 26 i drapiemy. A gdzie tu jest? 21, 27 zamiast 7 albo zamiast 23. 0, 8, my mamy 0, 7, tu jest 24, my mamy 23 i ostatnia w tym rzędzie to 13, my mamy 12. Bierzemy kolejny rząd, tu jest 0, 2, 22, 41. No a to tak jakoś blisko siebie wydrukowane, więc myślałem, że trochę dalej będzie. 0,6 i tu jest 0,3. Dwa ostatnie rzędy. 25, my mamy 26, 37. Niestety tutaj słychać jakieś za oknem odgłosy, bo niedaleko jest i straż pożarna, i szpital, więc czasami coś przejeżdża. 14, 30, 01 i ostatni rząd. 05, nie nasze. 17 też nie nasze. 31 nie nasze. Co tu jest? 11 i ostatnia szansa 33, czyli oba maxi cache były puste. Co tu jeszcze mamy? Mamy jeszcze lawendowe, kolejne. Poprzednie z tej paczki było puste. Zobaczymy, jak się spisze ostatnie z tej paczki.
Na razie nic nie widać, żeby coś tu było nas interesującego. W zasadzie nas interesuje tylko 9. Niezależnie od koloru. Czyli to lawendowe było puste, czyli jedna paczka lawendowego miała zarówno pierwszą zdrapkę wygraną, jak i ostatnią, a druga miała zarówno pierwszą, jak i ostatnią puste. No i niestety to płynne złoto, które tak ciężko mi tutaj idzie to drapanie przez te symbole nadrukowane złote. Jakoś sobie poradzimy, przebrniemy przez to. Co my tu mamy? No dobrze, widać w miarę mniej więcej. 6, 13, 33, 41, 34. Drapiemy, sprawdzamy. 36. Tu jest 14 zamiast 13. Tu jest 39. 17, my mamy 13. No co jest? Przez tą kroplę tutaj nie chcę przejść ten drapak. Tu jest z kolei 21. Tak jest. Ten drapak mi się cały stępi przez to płynne złoto. Co my tutaj mamy z kolei? 0, 0, 9, 0, 2, 37, nie nasze póki co żadna. 12, my mamy 13, 32. Jedziemy kolejny rząd, 27, 16. No, ciężko przez tą złotą kroplę się przedrapać. 0,7, a 0,4. Myślałem, że może 34 będzie. 15 nie nasze. I ostatni rząd. Co my tutaj mamy? 28, 29. Dwudziestki to w ogóle nas nie interesują. Tu jest 11 zamiast 13. Dwudziestki nas nie interesują. I 0, 8. Myślałem, że może 0,6 będzie. No niestety płynne złoto, ostatnie z paczki przegrane. No i przechodzimy do ekstra linii i mega linii. Spróbujemy to zrobić w miarę szybko. Słońce cytryna. Słońce tutaj jest.
Słońce, cytryna, słońce. Jest cytryna jedna, jest cytryna druga. Jest kolejne słońce. Tu jest słońce. Tyle, dobra, dwa kolejne. Arbuz, czapka. Tu są dwa. Tutaj też są. Brak motyla już tylko w jednej linii. Tu są dwie czapki, a w zasadzie trzy, bo w rzędzie poniżej też jest, aczkolwiek na innym miejscu. O, tutaj są dwa w tym samym rzędzie, brak korony. Tu jest arbuz, dobra, kolejne dwa symbole. Moneta oraz krab. Tu jest krab, brakuje podkowy. Moneta, krab. Moneta oraz krab. Jest krab. Jest też tutaj. To tu brakuje motyla w dwóch rzędach. Moneta. Brak tęczy w dwóch rzędach. Krab, brak korony, której chyba brakuje też gdzieś indziej, ale... A, tutaj brakuje. Jedziemy kolejne symbole. No szybko, szybko, bo to już trwa trochę ten film. Lody, parasol. Żeby ludzi nie zanudzić długością filmu. Lody oraz parasol. Są lody, brak motyla, którego nie będzie prawdopodobnie. Parasol, tęczy brakuje w kolejnym rzędzie, czyli też jej raczej nie będzie. I lody, i brak korony. Kolejny rząd, gdzie brak korony, czyli korony też raczej nie będzie. Zakładam, że te ekstra linie będą puste. Dodrapmy do końca, gwiazdy nigdzie nie widać. I ostatni symbol, popcorn, który rzędu nam nie da, bo brak korony, tutaj brak motyla i korony, tu brak klucza. Mógł być klucz zamiast tej gwiazdy. Co my drapiemy? Popcorn. Brak korony po raz kolejny. No i tyle. Czego nie mamy? Nie mamy korony, nie mamy tęczy, których tutaj w symbolach nie widać. Nie mamy podkowy i motyla, też ich tutaj nie widać. Leżak, klucz. Leżak by dał dwie linie. <clears throat> Leżaka nie widać, klucza nie widać. Ekstra linie były puste, zarówno pierwsze, jak i ostatnie. No i mega linie numer 25, 15, bo to jest akurat zdrapka za 20 zł, więc one są po 15 w paczkach. Co my tu mamy? Sakwa oraz kokos. Szukamy sakwy i szukamy kokosa.
Jest sakwa. Jeden symbol, którego będzie brakować już tylko tutaj. Sakwa oraz kokos. Sakwa to brak klapków. Tutaj też, czyli nie będzie tego rzędu, tak bym powiedział. Sakwa. Dobra, dwa kolejne. Piłka, gwiazda. Piłka. Piłka, gdzie jest jeszcze? Jest jeszcze tutaj. Znowu klapki. Piłka, brakuje liścia, brakuje naszyjnika i brakuje liścia, czyli liścia raczej nie będzie. Skoro liścia nie będzie, to też nie będzie tych rzędów. I na samym dole piłka. A, jeszcze gwiazda, ale gwiazdy to tutaj nie było widać. Dobra, kolejne dwa symbole. Lody oraz dzwon. Dzwon jest podobny do sakwy, więc chyba łatwo go będzie znaleźć. Lody. Lodów nie widać. Dzwon jest tylko tutaj, czyli naszyjnik dałby chyba dwie linie albo więcej, więc naszyjnika raczej nie będzie. Jedziemy kolejne. Arbuz oraz żółw. Arbuz, czyli brak kości. Arbuz, brak klapek, czy tam klapków. Brak motyla. Tutaj już chyba druga linia, że brak tylko motyla. Jedziemy dalej. Arbuz, żółw nie widać więcej. I ostatnie dwa po jednym. Podkowa. Czy podkowa gdzieś tu jest? Podkowy chyba nigdzie nie ma. I ostatni symbol. Foto. Foto chyba nam linii nie da. Foto. Tak więc czego nam brakuje? Motyl, naszyjnik, klapki, liść. Motyl, naszyjnik, klapki, liść nie widać. Popcorn, cytryna. Popcorn, cytryna, a winogrono tu było, no ale to też nic nie da. Popcorn, cytryna. Popcorn nie widać, cytryna też nie widać. Co tu jeszcze? No i to chyba wszystko, więc sprawdzamy, co jest w bonusie. Ostatnia szansa, że coś tu będzie. No niestety świnia. Mamy świnię na koniec. Tak więc z tych wszystkich zdrapek skrajnych wygrane mamy te.
Lawendowe 9 z jednej paczki, któryś już raz, że są obie skrajne wygrane. No i perły rubiny numer 1. Z tym, że wygrane w ten sposób, że są same zwroty. Tak więc skrajne faktycznie nie za bardzo wchodzą, aczkolwiek w lawendowym 9 myślę, że można próbować. Dzięki za oglądanie, do następnego drapania, trzymajcie się, cześć.